Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj inny film. Jaki? Niedługo będzie na kanale 10 tysięcy subskrypcji i chciałabym Was dzisiaj powiedzieć Wam kilka słów o sobie i zaprosić Was do swojego zespołu, do swojej drużyny. Kochani, jak wiecie, ci co mnie znacie z kanału, wiecie, że zajmuję się od około 3 lat zdrowym żywieniem, zdrowymi rzeczami, propagowaniem zdrowego stylu życia. Wcześniej zajmowałam się koncertami, zajmowałam się show biznesem, promocją artystów, PR-em, byłam menadżerką, byłam organizatorką imprez, jako agencja koncertowa także, jako management artystyczny i chciałam jakby zakończyć z tym. Styl zdrowego życia bardzo mi się podoba. Mogę to robić wspólnie z mężem, wspólnie ze sobą, w zgodzie ze sobą. Jest to fajniejsza praca. Chciałam Was dzisiaj zaprosić do swojej drużyny. Dlaczego? Dlatego, że chciałabym się zaprzyjaźnić z jak największą ilością osób. I co chcę Wam powiedzieć? Zajęłam się teraz projektem, który ma takie rzeczy jak chlorofil na rynku, wszystkie rozwiązania na dzisiejsze choroby cywilizacyjne, czyli pomagam innym dzięki temu, ponieważ jeżeli ktoś ma bardzo duże schorzenia dzisiaj, z którymi nie radzą sobie zwykłe tabletki, zwykłe wizyty u lekarza i mają problem, nie wiedzą, co z tym zrobić, jest naturalna suplementacja, która może pomóc, może wspomóc organizm. Wspomaga bardzo dobrze, ponieważ moją babcię pomaga jej wyjść z nowotworu. Moja siostra dzięki temu zaszła w ciążę. Było to wszystko w bardzo krótkim okresie czasu, więc mi więcej przykładów nie potrzeba. Moje dzieci nie korzystają już z lekarza. Odkąd zaczęłam współpracę z firmą Duo Life, jakby moje problemy zdrowotne moich osób, którym post nie pomógł, albo nie wszyscy mogą przejść post warzywno-owocowy lub muszą go przejść kilka razy, tak tutaj mamy kolejne rozwiązania, które bardzo pomagają innym. Więc to jest rozwój, pomoc innym, budowanie ich biznesu. Jest to wszystko, jakby pomoc na każdej płaszczyźnie życia ludzkiej. No i co? Chciałam Was dzisiaj zaprosić do tego projektu, ponieważ byłam na ostatnich szkoleniach z Duo Life. Jeden to był LDS, drugi BDS, czyli Business Development Seminars. I kochani, Jest tam mnóstwo osób ode mnie, które słyszały na kanale o Duo Life, nie wiedziały, co ze sobą zrobić i zadzwoniły do firmy i zapisały się w firmie do Duo Life. Teraz żałują, że nie są ze mną w drużynie. Więc ja zapraszam Was do mojej drużyny. Pod filmem jest do mnie numer telefonu. Pod filmem macie link rejestracyjny. Jeśli chcecie być ze mną w drużynie, możecie sobie tam zakupić suplementy, możecie się tam zarejestrować do firmy, możecie zacząć ze mną. Ja Wam we wszystkim pomogę. Będę Waszym jakby ciepłym oddechem, który będzie pomagał Wam iść przez tą drogę rozwoju, iść przez tą drogę pomocy ludziom, iść przez tą drogę zdobywać kolejne awanse, zdobywać te piękne samochody, które udostępniam u siebie na Facebooku. Ja to wszystko widziałam na własne oczy, widziałam łzy, widziałam radości ludzi, którzy myśleli, że tego nie potrafią osiągnąć. Każdy zwykły człowiek może to osiągnąć. Kochani, zaprzyjaźnijmy się z jak największą ilością ludzi. Zapraszam Was do swojego biznesu. Zapraszam Was dzisiaj, żebyśmy wszyscy wspólnie promowali zdrowie, żebyśmy pomagali rozwijać się, żebyśmy pomogli innym budować swój biznes, ponieważ jest to jeden z najprostszych biznesów. Nie jest to biznes tradycyjny, tylko inny. Wszystko Wam opowiem. Pozdrawiam Was serdecznie, mnóstwo buziaków. Zapraszam Was do siebie do drużyny. Czekam na Was, czekam na Wasze maile, czekam na Wasze telefony, czekam na Was na Facebooku, na Messengerze. Jestem cały czas dostępna. Odezwij się, tak, chcę zmienić swoje życie i chcę iść z Tobą w drużynie, tą drogą w Duo Life. Pozdrawiam Was serdecznie.